Ile rozwiązań w podanym przedziale ma poniższe równanie w zależności od parametru m? Czyli liczba rozwiązań w zależności od parametru. Takie zadania najlepiej, jeżeli uda się zrobić wykres i z wykresu odczytujemy rozwiązania, czyli mam funkcję sinus w przedziale, tutaj wyraźnie zaznaczę, domkniętym od 0 do 4π. Na przykład równanie sinus x równe 1 druga będzie wyglądało w ten sposób, że mam narysowanego sinusa i mam narysowaną 1 drugą. No i liczba rozwiązań to jest tutaj jedno, tutaj drugie, tutaj trzecie i tutaj czwarte. Czyli mam <clears throat> cztery rozwiązania. Ponieważ nie mam podać liczby rozwiązań dla m równego 1 druga, tylko dla każdego m, no to zaczynam to zadanie od najmniejszych wartości, czyli na przykład tutaj zaznaczę sobie jakiegoś x i widać, że w tym przypadku dla tej żółtej linii, czyli dla jakiegoś x, no powiedzmy dla m równego minus 1,5, nie mam żadnego rozwiązania. Czyli liczba rozwiązań to zaczynam od tych najniższych, czyli 0 rozwiązań dla m należącego od minus nieskończoności aż do minus 1, bo dla minus jedynki, tu już rysuję minus 1, będzie wyglądać tak, czyli dla minus jedynki mam już dwa rozwiązania, czyli dwa rozwiązania dla m minus 1. Na razie zostawiam, bo zobaczymy, jak to będzie jeszcze dalej wyglądać z tą liczbą rozwiązań. Sobie teraz tutaj tu wyczyszczę, żeby lepiej było widać. Dalej, jeżeli będę miał powyżej minus jedynki, to mam 4 rozwiązania dla m należącego od 1 do. No i teraz co dalej? Tu mam 4 rozwiązania, ale jeżeli <clears throat> tu miałem to domknięte, jeżeli teraz zaznaczę 0, to patrząc na 0 mam tutaj jedno, tutaj drugie, tutaj trzecie, tutaj czwarte i tutaj piąte rozwiązanie. Czyli mam 5 rozwiązań, to znaczy, że dla tego M0 będę miał jeszcze osobną sytuację, czyli 5 rozwiązań dla M 0. Powyżej zera znowu mam 4, czyli tutaj od minus 1 do 0, w sumie od 0 do 1. Dla jedynki mam dwa rozwiązania, czyli to, i powyżej znowu nie mam rozwiązań, czyli wracam do tego pierwszego zapisu od 1 do nieskończoności. Czyli 0 dla minus nieskończoność minus 1, 1 nieskończoność, 2 dla tylko 2 m minus 1, 1, 4 od minus 1 do 0, od 0 do 1 oraz 5 dla m równego 0, czyli tutaj klamra domknięta. I to był podpunkt A. Podpunkt B, <clears throat> sinus jest w przedziale od, i tutaj teraz jest ważne, ten przedział jest na końcu domknięty, czyli tych punktów nie ma. M należy od minus nieskończoności, najpierw napiszę ile rozwiązań, czyli 0 rozwiązań dla m należącego od minus nieskończoności do minus 1. Dalej mam dwa rozwiązania dla m minus 1. Powyżej minus jedynki mam raz, dwa, trzy, cztery. Cztery rozwiązania dla m należącego od minus 1 aż do 0. Dla zera mam. No i teraz w poprzednim przypadku dla zera miałem 5, a teraz mam tutaj jedno, tutaj drugie i tutaj trzecie. To nie jest rozwiązanie, bo jest puste kółko i tak samo to nie jest rozwiązanie, bo to też nie jest puste kółko. Czyli mam trzy rozwiązania dla m0. Powyżej zera mam raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu jest od 0 do 1. Dla jedynki znowu mam 2 i powyżej jedynki mam 0, czyli w sumie od 1 do nieskończoności i tutaj klamra przy zerze zamknięta. 0, 2, 4, 3, no mogę napisać w tej kolejności, mógłbym napisać 0, 2, 3, 4, ale akurat w tej kolejności mam napisane. Podpunkt C mam wykres kosinusa. Też jest tutaj domknięty. No i zaczynając od dołu znowu mam 0 rozwiązań dla m należącego od minus nieskończoności do minus 1. Dwa rozwiązania dla m należącego minus 1. Dalej mam raz, 2, 3, 4, czyli 4 rozwiązania dla m należącego od minus 1 do 0 zwykle było, ale w zerze mam raz, 2, 3, 4 mam w zerze i dalej mam raz, 2, 3, 4, czyli będzie aż do 1. Dla jedynki mam raz, 2, 3, czyli 3 rozwiązania dla m należącego 1 i powyżej jedynki nie mam rozwiązań, czyli od 1 do nieskończoności. No i to oznacza, że tutaj tylko były jedne rozwiązania, czyli mogę klamrę zamknąć. I ostatni podpunkt D. Tu jest puste, tutaj puste. No i znowu 0 rozwiązań dla m należącego od minus nieskończoności do minus 1. Dla minus jedynki mam, jeżeli tutaj teraz narysuję minus 1, czyli tu nie ma rozwiązania, tutaj jest jedno rozwiązanie i tu nie ma rozwiązania, co oznacza, że jest jedno rozwiązanie dla m należącego minus 1. Dalej mam raz, 2, 3, 4, czyli 4 rozwiązania dla m należącego od minus 1 do raz, 2, 3, 4, aż do jedynki. Dla jedynki mam dwa rozwiązania. I powyżej 1 znowu nie mam żadnych rozwiązań, czyli tu będzie w sumie od 1 do nieskończoności. Klamra zamknięta, klamra zamknięta. Można napisać m należy jednoelementowy zbiór minus 1 albo po prostu m równe minus 1. Ja dlatego pisałem klamrę, że no tak nie za bardzo wiedziałem na początku, ile tych rozwiązań będzie, więc sobie zostawiałem tu opcję, że jeszcze być może coś dopiszę.